Dzień dobry, witam wszystkich. Pozdrawiam. Chciałbym Wam zaprezentować nie tylko 30 sztuk lotowanych, ale i resztę gołębi. Oto drużyna A w komplecie, która pomyślnie zakończyła sezon 2020 z małymi problemami, ale w komplecie. Puszczałem pochmurny dzień i wyszłan koroniaty przyszedł na drugi dzień i dałem mu odpocząć na lot finałowy. Na pierwszym lotowaniu zginęło mi 5 sztuk starych, bardzo mądrych, wyjątkowych gołębi. Później 2 i jeden nie poradził sobie z deszczem. Zostało 30. I nie dobierałem innych, trenowałem i nie zginął żaden. Zaprezentuję Wam za chwilę resztę gołębi z gołębnika. Już się chcą zrywać, ale jeszcze sypnę im żarcia.
Zaprezentuję Wam teraz <laughs> resztę moich gołębi. Są one mojego chowu. Nie donoszę gołębi, połowa gołębi to piżaki. I nie mogę powiedzieć, czy są mądre, czy głupie, bo nie mam z nikim blisko ścinki. Są jeszcze niedopiżone. Nie są jajka, także jeszcze nie odchodzą. Mam kilku dobrych przeciwników, którzy czekają, aż mi gołąbki odejdą. Odchodzą co roku, ale wtedy dopiero się okaże, ile zginie, a ile zostanie. Na pewno nie wszystkie gołębki są mądre, są też i głupie, wyjątkowe. Życzę miłego oglądania. I pozdrawiam wszystkich, hejka. Pauza.